Nazywam się Anna Walczyńska, jestem mamą dziewięcioletniego Radka, który zmaga się ze spektrum autyzmu. U nas diagnoza spektrum autyzmu została postawiona dziesiątego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. W zasadzie wszystko odbyło się jednego dnia poprzez obserwację przez psychologa, przez pedagoga, przez wywiad dokładny lekarski. No i w związku z tym później mogliśmy uzyskać odpowiednie dokumenty i starać się o przedszkole terapeutyczne.
Zespół zaburzeń ze spektrum autyzmu jest zaburzeniem neurorozwojowym. Charakteryzuje się wieloma objawami klinicznymi, ale do najczęstszych należą zaburzenia interakcji społecznych, zaburzenia komunikacji związanej z uczuciami, a w przypadku cięższych zaburzeń autyzmu możemy mieć nawet do czynienia z zaburzeniami mowy albo z zaburzeniami wykonywania czynności manualnych.
Objawów autyzmu mamy bardzo dużo. No nie jest to dziecko samodzielne. W życiu codziennym trzeba po prostu mieć go pod kontrolą. Potrzebuje codziennego wsparcia przy jedzeniu. Jest pampersowany. Chodzimy jeszcze na rehabilitację. Skupiamy się na mm, terapii sensorycznej. Mamy piłeczki z różnego rodzaju wypukłościami, mamy krążki z różnego rodzaju wypukłościami. Staram się, żeby dziecko na przykład chodziło na boso po tych krążkach. O komórkach macierzystych dowiedziałam się będąc w ciąży i chodząc do poradni, do lekarza i tam znalazłam ulotkę. Wzięłam tą ulotkę do domu. Yy, yy, powiem szczerze, że poczytałam, zainteresowałam się, bo mając pierwsze i jedyne dziecko chciałam mu przychylić nieba. No i stąd właśnie yy, stwierdziłam, że to się nam przyda. Znaczy to było takie założenie, lepiej żeby się nie przydało nigdy, ale nigdy nic nie wiadomo, życie jest długie i należy to zabezpieczyć. Kwalifikacja do podania komórek macierzystych odbywała się w Lublinie przez panią profesor Krawczyk. Polegała na tym, że po prostu pojechaliśmy do szpitala na oddział. Pani doktor obejrzała dziecko, przeprowadziła ze mną wywiad i na tej podstawie nas zakwalifikowała.
W przypadku zastosowania własnych komórek macierzystych pobranych podczas porodu u chłopca z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, procedura medyczna polega na kilku prostych, dożylnych wstrzyknięciach, zastrzykach, podaniach komórek, oczywiście wcześniej rozmrożonych w odpowiedniej aparaturze medycznej.
Cała procedura przyjęcia do szpitala i wyjścia ze szpitala trwała około sześciu godzin, ale podanie samych komórek macierzystych trwało tylko kilkanaście minut. Dożylnie, yy, bezboleśnie w zasadzie. Jestem zadowolona, że było bez powikłań i że są pozytywne efekty.
Po podaniu komórek macierzystych za około tydzień, pierwsza fajna sprawa, pojawiła się głoska R, której nie było. Bardzo spontanicznie zamiast las moje dziecko mówi bur. Bardzo ładnie. Druga sprawa, może bardzo drobna, ale dla mnie ma znaczenie, nauczył się klaskać. Podkreślam, że to było tylko jedno podanie i efekty są. Poza tym bardzo mnie cieszy to, że po podaniu komórek macierzystych pojawiła się potrzeba u Radka bliskości, większego kontaktu ze mną. Jak coś potrzebuje, to przychodzi i mnie klepie i to tak długo mnie klepie, aż to dostanie. Dążymy cały czas do tego, żeby Radek był samodzielny w samoobsłudze, w życiu codziennym, żeby potrafił się sam najeść, sam ubrać, sam wykąpać, sam skorzystać z toalety. No nie jest to łatwe, ale jest to osiągalne i właśnie między innymi dzięki komórkom macierzystym i tego typu leczeniu.
Nie każde dziecko podczas porodu ma pobrane komórki macierzyste znajdujące się we krwi pępowinowej. Ale właśnie u Radka to wcześniejsze, z wyprzedzeniem pobranie komórek krwi pępowinowej umożliwiło nam podjęcie próby polepszenia jego stanu klinicznego, polepszenia jego stanu zdrowia. Gdyby rodzice Radka wcześniej nie pobrali krwi pępowinowej, nie umożliwiłoby to nam przeprowadzenie tej procedury medycznej, która wydaje się być bardzo potrzebna, zwłaszcza u dzieci, u których wcześniejsze postępowanie terapeutyczne nie przyniosło oczekiwanych efektów.
Chciałabym obalić tutaj jeszcze mit taki, że krew pępowinowa pobrana od danego dziecka nie może być użyta do tego samego dziecka, ponieważ nasza historia pokazuje, że jak najbardziej jest zgodność tkankowa, nie ma żadnych powikłań, a efekty są bardzo pozytywne. Ja uważam osobiście, że to jest ważniejsze niż cała wyprawka, którą można kupić na wyciągnięcie ręki, bo nosimy w sobie lekarstwo i jak z niego nie skorzystamy, to nie będzie.